Firma haharbud i Zbuduj Sam Dom prezentują dom na start bez kredytu. Poznajcie także naszą ekipę, niesamowite trio z firmy haharbud. Przemek, właściciel firmy haharbud, Łukasz oraz Stasiu, no i ja, Wojtek ze Zbuduj Sam Dom. Zapraszamy na film. Witajcie majstrzy i majsterki, postanowiłem nagrać taki poradnik bardzo szczegółowy, bo dużo osób pisze, że jakby dokładnie nie wie, jak zacząć budowę i dokładnie jeżeli chodzi o ten fundament, więc pokażę Wam to na naszym przykładzie. Tutaj zobaczcie sobie to, co jest zaznaczone na czerwono, 70 cm. To akurat tak wyszło przy adaptacji naszego projektu, bo chodzi o to, że w każdym regionie Polski są inne strefy przemarzania, więc ta liczba może się tutaj zmienić. W niektórych regionach może być 80 cm na bloczki fundamentowe, w innych może być całkiem inna. Tak jak widzicie właśnie tutaj na mapie, tutaj są zaznaczone strefy przemarzania i na przykład tam, gdzie my budowaliśmy pod Warszawą, to jest akurat 1 metr. I teraz tak jak widzicie, spojrzycie sobie na ten lewy obrazek od samego dołu, te przerywane kreski to jest chudy beton 10 cm, później idzie ława fundamentowa, która ma 30 cm wysokości, 50 cm szerokości i bloczki 70 cm, bloczki fundamentowe, czyli razem to będzie 110 cm, czyli strefa przemarzania, tak jak widzicie na mapie po prawo jest 1 metr, a fundament będzie na 1,10 m. I tak jak widać na lewym obrazku, ława fundamentowa, czyli ten taki kwadrat na dole, czyli 30 na 50, w środku jest kolejny kwadrat, czyli to jest zbrojenie. I ten właśnie kwadracik w środku tej ławy fundamentowej to jest nasze zbrojenie. Ten kwadracik, który ma w rogach takie kropeczki, czyli to są pręty zbrojeniowe, a po prawo widzicie strzemiona, jak trzeba wykonać. Oczywiście, jeżeli budujemy systemem gospodarczym, to nie ma sensu kupowania giętarki do prętów. Najlepiej kupić gotowe strzemiona. Na każdym serwisie znajdziecie gotowe strzemiona, dokładnie takie, jakie są po prawo do naszego projektu. Tak samo w projekcie znajdziecie informację, co ile trzeba te strzemiona montować do prętów. I teraz, tak jak widzicie po lewo, ten czerwony zaznaczony 70 cm, to są bloczki fundamentowe. Tu nie zwracajcie uwagi, że są trzy narysowane na tym schemacie, ale tak jak widzicie po prawo, bloczek ma 12 cm wysokości. Czyli jeżeli zrobimy 5 bloczków na ławie fundamentowej do góry, to będzie 60 cm, ale dojdzie po 2 cm zaprawy, więc akurat wyjdzie równo 70 cm. I teraz zapamiętajcie te 70 cm, które jest potrzebne na wymurowanie bloczków fundamentowych i zaraz pokażę Wam odniesienie tego do wykopu. I teraz zobaczcie, tak jak widzicie, tę niebieską kreseczkę taką na tym schemacie, to jest ostatni bloczek fundamentowy i on powinien być równo z poziomem gruntu lub delikatnie wystawać nad niego, bo wiadomo, jeżeli jest nierówny teren, chodzi o to, żeby nam woda nie podchodziła. I teraz ten wykop, który widzicie, jest zrobiony dokładnie na 85 cm. I teraz spytacie się, czemu na 85 cm, skoro jest narysowane tutaj pokazane 70 cm. I już Wam tłumaczę dlaczego, bo tak jak widzicie tutaj na animacji, dochodzą jeszcze deski szalunkowe, które mają 15 cm szerokości. I teraz, jeżeli byście zrobili wykop na 70 cm, to musielibyście ręcznie wykopywać te 15 cm, żeby wkopać deski szalunkowe, co jest kompletnym bezsensem i stratą czasu. A jeżeli zrobicie na 85 cm, to sobie zamontujecie te deski szalunkowe z palikami, które będą je przytrzymywać i tylko je obsypiecie dookoła. Po prostu będzie dużo mniej pracy i tak samo ogólnie cały wykop robimy o 2 metry szerszy z każdej strony, żeby łatwiej było nam pracować. Czyli reasumując, tak jak widzicie na schemacie po prawej stronie, jeżeli macie 70 cm bloczków fundamentowych, ława 30 cm i 10 cm chudziak, to robicie wykop na 85 cm i za chwilę pokażę Wam, jak to wszystko po kolei poskładać, żeby powstał fundament. Pamiętajcie, jak ja w pierwszym filmie latałem z takim kijkiem, czyli łatą geodezyjną, a Przemek sprawdzał wszystko na niwelatorze. Ogólnie tak na chłopski rozum Wam tu wytłumaczę. Chodzi o to, że jak koparkowy robi wykop, to musi być wszystko na równym poziomie. Tak, żeby nie wykopał Wam na przykład 10 czy 20 cm z jednej strony głębiej, albo na przykład za mało wykopał, bo wtedy będzie problem z szalunkami, będziecie musieli podkopywać, wyrównywać i tak dalej. I to jest naprawdę masa pracy w takim wykopie. Więc dlatego ja chodziłem w każdym miejscu, w którym robił koparkowy wykop, a Przemek dokładnie sprawdzał, czy jest te 85 cm, o którym była wcześniej mowa, wykopane. I teraz, żeby nie zanudzać Was, może nawet nie będę potrafił tak dobrze przekazać tej wiedzy, jak używać niwelatora, to wejdźcie sobie na kanał Bogumiła, Sztuka Myślenia, gdzie tam znajdziecie trzyczęściowy film, gdzie Bogumił tłumaczy dokładnie, jak używać niwelatora. Jest to tak wytłumaczone, że naprawdę nie da się tego nie zrozumieć. Bogumił to tak przekazuje, że każdy, kto nawet nie miał czegoś takiego w ręku ani nie używał, doskonale sobie z tym poradzi na budowie. Linki do kanału Bogumiła, do tych filmów pokażą się oczywiście na dole w filmie w opisie. Jeżeli obejrzycie te filmy, bez problemu niwelatora użyjecie. Ok, zacznijmy od tego wykopu na 85 cm. My dookoła sobie, tak jak widzicie na animacji, zrobiliśmy takie deski, gdzie jej górna krawędź wyznacza poziom ławy fundamentowej na górze. Oczywiście użyliśmy do tego niwelatora. Tymi deskami oczywiście odsuwamy się od miejsca, gdzie będzie powstawał nasz budynek. Są to deski szalunkowe o szerokości 15 cm i grubości 2,5 cm. Mniej więcej po 2 metry są przykręcone z każdej strony. I tak jak widzicie tutaj na schemacie, geodeta, który przyjedzie, wyznaczy Wam 8 punktów. Tak jak widzicie, tutaj są zaznaczone te cyferki. I w miejscach przecięć tych linii będziecie mieli dokładnie wyznaczony środek ściany oraz to będzie poziom górny ławy fundamentowej. Oczywiście w tych punktach rozciągamy sznurki, żeby wiedzieć dokładnie, jak pracować. I teraz zobaczcie, tak jak wygląda to na tym przekroju. Tam, gdzie jest zaznaczony ten punkt środek ścian, to jest właśnie ten sznurek, który z tych czterech linii został rozciągnięty wzdłuż naszego wykopu. I on wyznacza ten kwadrat i ten właśnie, gdzie ten punkcik taki jest środek ścian, to jest właśnie ta rozciągnięta linka. I dzięki temu wiemy, że na przykład, żeby wykopywać pod ławę fundamentową, musimy się w prawo i w lewo dokładnie przesunąć o 27,5 cm, dlatego, bo ława fundamentowa ma 50 cm szerokości, ale musimy po dwóch stronach dodać oczywiście deski szalunkowe, które mają po 2,5 cm szerokości, czyli w lewo odsuwamy się o 27,5 cm i w prawo odsuwamy się o 27,5 cm i na tych deskach, co są dookoła, nabijamy sobie gwoździki czy wkręty i rozciągamy kolejne linki. I teraz zobaczcie, rozciągnęliśmy sobie te dodatkowe linki, od tych głównych się odsunęliśmy w prawo i lewo po 27,5 cm i mamy taki obraz. I ten środkowy prostokąt pokazuje nam ławy fundamentowe. Tak jak widzicie teraz na schemacie, to są nasze ławy fundamentowe oraz linki wyznaczają górny poziom ławy fundamentowej. I teraz do tego obrysu będziemy przymocowywać szalunek. I teraz zobaczcie, tak jak widzicie tutaj na schemacie, gdzie jest sznurek zaznaczony, idzie on po zewnętrznej krawędzi desek szalunkowych, czyli te, które są kołki wbijane i przykręcane te małe deseczki, to na ich końcach idzie właśnie sznurek. Dlatego dodawaliśmy po te 2,5 cm, żeby dokładnie ława wyszła fundamentowa 50 cm szerokości. I robimy wewnętrzne szalowanie i oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałem, sznurki wyznaczą nam idealnie tak, że będziemy mieli 50 cm szerokości. Jeżeli zrobicie wszystko to, o czym mówiliśmy wcześniej, to wasz szalunek powinien dokładnie wyglądać w ten sposób, nie inaczej. A teraz zajmiemy się wykopem na fundament. I tak jak widzicie tutaj na schemacie, powiem Wam, czemu trzeba wykopać na 40 cm. Ponieważ 10 cm pójdzie suchy beton, a szalunek mamy 15 cm wysokości, a ława ma 30 cm wysokości, czyli 15 plus 15 plus 10, czyli równa się to 40 cm. Teraz dajemy oczywiście suchy beton, tak jak widzieliście w filmach Przemka, czyli łopata, powietrze, łopata, powietrze, wsypujemy i ubijamy. No i oczywiście teraz idzie beton, a do niego zbrojenie. Jeżeli chodzi o schemat zbrojenia, jest ono oczywiście w projekcie Dom na start bez kredytu, który jest na naszej stronie budowadomusystememgospodarczym.pl i tam macie dokładną informację, jak takie zbrojenie zrobić, co ile muszą być strzemiona i tak dalej. Później oczywiście rozszalowujemy naszą ławę fundamentową i dajemy papę, tak jak zobaczycie to na odcinkach u Przemka na kanale. Teraz cofając się do tego schematu linek, które były wcześniej, które sobie rozciągaliśmy, żeby wyznaczyć ławę fundamentową, to od tych osi, które były środkiem ściany, tych linek, które były wyznaczone, robimy w lewo i w prawo po 12 cm i będziemy mogli dokładnie wiedzieć, jak murować nasze bloczki fundamentowe. Chodzi oczywiście, żeby się odsunąć po 12 cm od tych pierwszych linii, które wyznaczył nam geodeta.
No i teraz oczywiście przystępujemy do murowania bloczków, czyli tak zwany beton na budowie. Betonu brakuje. I murujemy, tak jak wcześniej wspominałem, 5 warstw, czyli 5 razy 12, 60 cm, po 2 cm zaprawy będzie, czyli razem będzie to 70 cm i tak jak zaraz zobaczycie, wszystko wyjdzie nam idealnie na równi z poziomem gruntu. Po wymurowaniu oczywiście malujemy kilkukrotnie masą izolacyjną nasze fundamenty, no i oczywiście robimy izolację w postaci styropianu fundamentowego. Na to dajemy folię kubełkową, no i możemy robić zasyp. Oczywiście takie coś jak przepusty na kable, bednarki, zasyp, ubijanie i oczywiście wylewanie podłogi na gruncie. To wszystko znajdziecie na kanale Przemka, gdzie są takie szczegółowe filmy, czyli budowa domu samemu systemem gospodarczym. Za chwilę oczywiście się wyświetli link do kanału Przemka. I to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście do niedzieli trwa już ostateczna promocja na nasze projekty domu 63 m2 użytkowe. Od poniedziałku cena normalna 1899 zł, jeżeli ktoś będzie chciał sobie taki projekt zakupić. A nawet jeżeli oglądacie tak z ciekawości ten film, zostawcie łapkę w górę, bo naprawdę masę pracy kosztuje mnie stworzenie tych animacji, bo nie jest to naprawdę proste, ale czego nie robi się dla majstrów i majsterek. Pozdrawiam serdecznie, Wojtek ze Zbuduj Sam Dom.